Czy można było spodziewać się wybuchu wielkiej burzy po tym, jak Netflix ogłosił nowe nazwiska w obsadzie trzeciego sezonu Wiedźmina? Oczywiście, że można było się spodziewać. I właściwie ci, co mieli nie zawieść, to nie zawiedli. Burza rozpętała się dokładnie w tym temacie, w którym miała się rozpętać. No i można powiedzieć nic nowego. No ale słusznie, niesłusznie, jak to dokładnie było, o co dokładnie chodzi. Ja was zapraszam, jestem Grzegorz, wy jesteście na trzysta Kultura, zaczynamy. I jak dobrze pamiętacie, Netflix był wielokrotnie krytykowany, także przez nas, za swoje różne wybory odnośnie Wiedźmina. No ale jeśli chodzi o taką mocną krytykę dużej części, w szczególności polskich, no ale oczywiście nie tylko fanów, to dotyczyła ona głównie tego, że oto pojawił się gdzieś tam w tle czarnoskóry wieśniak, prawda? Jakiś tam mieszczanin przechadzający się gdzieś w tle, albo czarnoskóry elf, albo kiepsko przedstawione driady, za to akurat bardzo dobrze im się oberwało, bo fatalnie to przedstawili. Albo ogólnie takie ujęcia do tego, że Wiedźmin jednak nie był tak słowiański, jak być powinien, nie, być, nie był tak polski, jak być powinien, jak sobie wyobrażała część fanów, albo nie toczył się w średniowiecznej Europie, co także jest bzdurą, bo sam Sapkowski wielokrotnie mówił, że właściwie to nie do końca jest tak, że on nakreślił ten świat bardzo jednoznacznie i że to jest właśnie jakieś średniowiecze, a właściwie średniowieczna Polska. I to samo Sapkowski mówił na temat różnego rodzaju etniczności, różnorodności, kolorów skóry. W jednym z wywiadów autor powiedział: w moich książkach, o ile pamiętam, o kolorze skóry zbyt precyzyjnie się nie mówi, to też adaptatorzy mają tu wielkie pole do popisu, wszystko jest możliwe i dopuszczalne, wszak mogło tak być. I w tym miejscu wychodzi troszkę taka zasadnicza różnica pomiędzy Tolkienem a Sapkowskim, pomiędzy tym światem u Sapkowskiego, który jest pewnym tłem dla wydarzeń. On nie jest tu aż tak ważny, a Tolkienem, gdzie ten świat jest przygotowany perfekcyjnie, gdzie ten świat jest dopieszczony w każdym detalu.
I tu te odstępstwa, no, są aż nadto widoczne i wydaje mi się, że trzeba je krytykować, co też robiliśmy w przypadku Wiedźmina i w przypadku świata Sapkowskiego, co sam autor podkreśla, no nie do końca idzie to właśnie w tą stronę. Tymczasem po tym jak Netflix ogłosił nazwiska, cztery nowe nazwiska z obsady trzeciego sezonu Wiedźmina, no w komentarzach oczywiście musiało się zagotować. Te nazwiska, no to oczywiście Christian, e, Christine Elwing, która zagra Mistle, jest Hugh Skinner, który zagra Radowida, jest Meng'er Zhang, która wcieli się w rolę Milwy, no i Robbie Amella, który będzie grał Gatina i to jest taka właściwie bardziej wymyślona postać, aczkolwiek jej oberwało się w tym wszystkim najwięcej. Oczywiście na pierwszy plan wychodzi Milwa, która będzie grana przez Azjatkę. E, no jakby to już samo w sobie powinno dyskwalifikować, prawda? No bo tak, bo pewnie to musi być biała Polka. Oczywista sprawa. No i oczywiście dostało się także Mistle, którą będzie grała czarnoskóra aktorka, więc tam w komentarzach widziałem takie już wpisy, że oto pojawiło się combo. Jest Azjatka i jest czarnoskóra, to właściwie można już zamykać kramik teraz, tylko czarnoskóry Geralt, no i będzie po, po imprezie, gdzie tymczasem to, czy Mistle, czy Milwa były takiego koloru skóry, takiego koloru skóry, no w kontekście tej historii nie ma absolutnie żadnego znaczenia, no bo nie to stanowiło o tym, kim te postacie były dla sagi, kim te postacie były dla Geralta, dla Ciri i jak to wszystko tam się rozwiązywało, więc no to absolutnie nie jest clue tego, za co można Netflix krytykować. Co więcej, nie powinno to być żadnym zaskoczeniem, bo Netflix przecież już właściwie przy okazji pierwszego sezonu Lauren Hissrich powiedziała, że ona będzie stawiać na różnorodność i jakby kontynuuje ten wątek. Nie jest to zaskoczeniem, no bo to nie jest serial kierowany przede wszystkim do polskiego widza. To jest globalny widz. Właściwie taki uśredniony amerykański, wiecie. Żeby też nie było za trudno. Wiadomo, czasem poziom skomplikowania u Sapkowskiego jest duży, no ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że to ma działać globalnie, to nie jest skierowane tylko dla polskiego fana, który e, czytał sagę, który grał w gry, który ma pewne konkretne wyobrażenia na temat tego, jak Wiedźmin wygląda, choćby oglądał ten serial z Żebrowskim, prawda? No bo dlaczego by nie?
I tutaj to się nie zmieni i to nie jest żadnym zaskoczeniem. I aż dziwne, że ludzie dalej dają się nabierać, że oj, znowu, znowu ten Netflix. Tak, Netflix tak postępuje i jak widać po słupkach, po tym, że to uniwersum będzie się rozwijało, bo to wiedźmińskie uniwersum będzie się rozwijało, ono będzie większe, będą kolejne produkcje, a sam serial się dość dobrze sprzedał, mimo tego, że był przecież przyjęty raczej chłodno, szczególnie tutaj w naszej części, prawda, geograficznej, to to się wszystko spina. A skoro się spina, przede wszystkim finansowo, to nie oszukujmy się, o to chodzi i Netflix absolutnie Loren nie ruszy. Co oczywiście nie oznacza, że nie można stacji, nie można platformy krytykować, no bo oczywiście jest za co. Na przykład pojawia się postać Radowida, która nominalnie była synem Wizimira, a tu się okazuje, że będzie jego młodszym bratem, królewskim playboyem. I jeszcze w ogóle są jakieś plotki o tym, że będą te romanse z Jaskrem. Ale właściwie dlaczego cokolwiek zmieniać w wątku Radowida, który, okej, książkowo może nie był aż tak znaczącą, prominentną postacią, jak choćby w Dzikim Gonie, jak choćby w grach. No ale właściwie jaki tu jest y, zamysł? Dlaczego? Odpowiedź wydaje się dość prosta. Po prostu Lauren Hissrich, e, Bagiński, cała ta ferajna, która pracuje przy Wiedźminie, e, nadal uważa, że potrafi napisać lepszą historię niż Sapkowski. Że okej, mamy tu jakiś tam, wiecie, literacki pierwowzór, ale właściwie nasz pomysł może być lepszy, e, nasz zamysł może być fajniejszy, lepiej trafić do widza, co, jak pokazały dwa poprzednie sezony, to jest gówno prawda. Za przeproszeniem. E, Netflix przy tej produkcji pokazał, że niekoniecznie wychodzi mu kreowanie własnych historii w świecie Wiedźmina, w świecie Sapkowskiego. No a niestety te wszystkie prognozy i przypuszczenia, jakie można snuć przed trzecim sezonem, pokazują, że dokładnie będzie tak samo, że w tej kwestii fanów absolutnie się nie słucha. No, tu wystarczy oczywiście przypomnieć sobie ten drugi sezon i, no, i Kaer Morhen, imprezę z prostytutkami, wątek Eskela zamienianego w drzewo, czy Ciri, która była demonem, Francesca, która nagle stała się morderczynią, morderczynią dzieci, czy zachowanie Yennefer w stosunku do Ciri, która nagle miałaby zostać w jakiś sposób wykorzystana przez nią. No to są bzdurki. Albo ta cała mutacja, wiecie, Ciri taka instant. Zróbmy tak i nagle ona będzie, będzie wiedźminką. No to są bzdury, których oczywiście u Sapkowskiego nie było, które wymyśliła sobie Loren i Bagiński, no bo uznali, że tak będzie fajniej i że być może głupi widz będzie się dobrze bawił, a tymczasem mądry widz wszystko zauważył i no to trochę jest taka obraza inteligencji. No a drugi wątek, na który warto oprócz Radowida i tych kretyńskich wszystkich wytworów Netflixa zwrócić uwagę, no to jest oczywiście to, że pojawia się Milwa, która teoretycznie w tym miejscu jeszcze nie mogłaby się pojawić. No z prostej przyczyny. To jeszcze nie jest jej czas w książce. No i niestety to zwiastuje, że pewne rzeczy mogą być potraktowane w tym trzecim sezonie znowu po łebkach. No bo trzeci sezon ma być oparty na e, czasie pogardy, a Milwa dopiero w tomie następnym się pojawia. A jak wiemy, to na czym teraz ma bazować Netflix, to między innymi Thanedd, droga Ciri do Aretuzy z Yennefer, e, cały ten zjazd czarodziejów, spiski, wiecie, atak Nilfgaardu na Królestwa Północy, duża polityka, no dzieje się naprawdę, naprawdę sporo, samo Thanedd, sam ten zjazd tam, wiecie, e, i potem to, jak co się działo, jakie były walki czarodziejów i to, że Ciri potem e, zniknęła, przeszła przez portal. To jest tak mnóstwo dobrego kontentu. E, no ja niestety mam obawę, że to wszystko zostanie wykastrowane, potraktowane po łebkach e, i że będzie wplecionych dużo jakichś rzeczy, e, których w ogóle w sadze nie było i które w tych opowiadaniach są średnio potrzebne. Mamy samograja, ale nie, nie, on nie będzie wykorzystany. Wszystko niestety wskazuje na miszmasz fabularny. Znowu będą dokładane wątki. Jestem w ogóle ciekawy, jak ci fani tacy, wiecie, krytykujący za na przykład tą różnorodność będą się odnosić do tego, że jest wątek homoseksualny Ciri z Mistle. Czy on będzie w ogóle pokazany? Pewnie będzie. Zresztą Mistle też powinna się gdzieś pojawić raczej wzmiankowo w tej części, bardziej pod koniec. No chyba, że pojadą z Thanedd grubo, czyli streszczą to w jednym odcinku, czy w drugim odcinku sezonu, a potem znowu będą jakieś wymysły typu, wiecie, Baba Jaga albo Ciri Demon, bo tak też również może być, ale niestety ciężko optymizm, ciężko zapatrywać się na ten trzeci sezon z jakimś takim, wiecie, z jakąś werwą i z mega zainteresowaniem, bo niestety to, co wiemy, pokazuje i świadczy raczej o tym, że Netflix z tej ścieżki obranej, kreowania własnej historii, absolutnie nie ma zamiaru schodzić. I to taki krótki komentarz na gorąco. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, bo wiem, że wielu z was już nie czeka oczywiście na trzeci sezon, ale pole do dyskusji zawsze jakieś jest, nawet jeśli to miałaby być dyskusja negatywna, krytyka, no to dlaczego by nie? W końcu mówimy o dużym dziele, może nie flagowcu Netflixa, ale na pewno jednej z takich bardziej znaczących produkcji. Komentarze są do waszej dyspozycji. No a ja się teraz już z wami żegnam i zapraszam do kolejnych materiałów. Cześć!